Witajcie w kolejnym filmie na pasiece w Beskidzie Niskim. Zobaczcie, ile pszczoły noszą pyłku. Jakieś ogromne ilości. Każda pszczoła praktycznie, no może nie każda, trochę przesadziłem, ale co druga pszczoła wchodzi do ula właśnie, właśnie z pyłkiem. Tak to u nas aktualnie wygląda w Beskidzie Niskim. Mamy końcówkę marca, godzinę trzynastą trzydzieści. I tak jest praktycznie przy każdym ulu. Pogoda w Beskidzie Niskim znowu się zmieniła na lepsze. Aktualnie mamy chyba około piętnastu stopni na plusie, no i słonecznie. Tak to wygląda. No, trzeba będzie porobić takie jakieś większe przeglądy wiosenne, zobaczyć, co w tych ulach, co w tych ulach słychać, bo w sumie jeszcze nie otwierałem tych uli w tym roku. Ej, tylko otworzyłem tak, żeby podać ciasto gdzieś końcówką lutego. Jak ta pogoda była taka zmienna, raz ciepło, raz, raz zimno, a tak to uli, do uli jeszcze nie zaglądałem, więc pewnie będzie trzeba końcem marca, początkiem kwietnia do uli zaglądnąć. Na razie to wygląda, wygląda wszystko fajnie. We wszystkich ulach są pszczoły. We wszystkich ulach noszą, noszą pyłek, więc, więc wygląda na to, że jest ok. No ale zaglądnąć, zaglądnąć będzie też trzeba. W tych ulach, co, co nie ma wszystkich ramek, będzie trzeba pewnie też już podokładać, e, podokładać ramki z suszem, żeby pszczoły miały więcej miejsca do rozwoju. No ale to, to zobaczymy, zobaczymy jak pszczoły, jak to pszczoły sobie, sobie zorganizowały i na jakim etapie wiosennego rozwoju są. No ale to, tak jak mówię, trzeba zaglądnąć do uli. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!